Trwa piąty festiwal imienia Wincentego i Franciszka Lesslów. W tym roku jest to wydarzenie szczególne. Wszystkie koncerty i spektakle są dostępne online. Już w środę o godzinie dziewiętnastej na kanale YouTube Fundacji imienia Wincentego i Franciszka Lesslów odbędzie się premiera wydarzenia zatytułowanego Marcelina Czartoryska – już nie wykład, jeszcze nie spektakl. Przedstawiona zostanie historia polskiej pianistki, mecenasa sztuki i działaczki społecznej. Wydarzenie uświetni koncert fortepianowy duetu Macieja Pabicha i Renaty Witczak. Zabrzmią między innymi utwory Fryderyka Chopina, Franciszka Lessla, Władysława Żeleńskiego i wielu innych. To kolejne przedsięwzięcie w ramach festiwalu. Przypomnijmy, że wcześniejsze wydarzenia, koncert inauguracyjny Lessel w Leslach oraz muzyczne Puławy na przestrzeni stuleci są dostępne w serwisie YouTube. Tak więc osoby, które jeszcze nie widziały tych koncertów, mogą w każdej chwili nadrobić zaległości. Wydarzeniem wieńczącym imprezę będzie zaplanowana na czwartego września premiera spektaklu Igraszki z Diabłem w reżyserii Renaty Siedlaczek.